Elo wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale Buszu. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak wyjść z platyny oraz diaksa. Pewnie większości z was teoretycznie ten filmik nie dotyczy, jednak rady, które stosuję w tym filmiku, oczywiście mogą wykorzystać osoby z Irona, Brąza, Golda. Tu będzie trochę bardziej skonkretyzowane wokół problemów, które wydaje mi się, że mają osoby z platyny oraz diaksa, ale oczywiście rad nigdy za wiele, także jeżeli chcecie sobie posłuchać, zapraszam. Jeżeli odcinek się podoba, oczywiście zachęcam do zostawienia kciuka w górę, komentarza, subskrypcji, będę bardzo wdzięczny. A my już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Tutaj mam jeszcze sobie zapisane notatki. Co jakiś czas będę tutaj patrzył, będę się sugerował, bo tutaj sobie kilka punktów zawarłem, którymi będę się oczywiście sugerować. W tle leci sobie jakaś gierka, jakby ona nie ma zbyt dużego wpływu, także możecie tego, możecie ten odcinek oglądać w formie podcastu, nie wiem, gotując obiad, czy też wpieprzając obiad, także no. A my już przechodzimy do meritum odcinka, czyli właśnie jak wyjść z platyny oraz diaksa. Platyna diaks są to dość wysokie rangi, jeżeli chodzi o społeczeństwo Lola. Wiadomo, że jeżeli na to wszystko popatrzy jakiś pros, no to są to słabe rangi, ale jeżeli popatrzymy uśredniając takiego przeciętnego gracza w Lola, który jest przeważnie w Goldzie, Silverze, to jednak są to wysokie. W tych dywizjach przeważnie już grają osoby, które jednak coś chcą osiągnąć w LoLu, może nie tak, że nie wiem, chcecie iść w e-sport czy coś takiego, ale jednak są to osoby, które jednak poświęcają trochę czasu tej grze, rozumieją dosyć dobrze tą grę i też mają jakieś ambicje względem wyższych rank. No wiadomo, że jeżeli by nie mieli tych ambicji, no to nie graliby aż tak dużo rankedów, by ich to nie obchodziło, byliby na niższej dywizji albo po prostu, no nie wiem, graliby sobie normalki czy też aramki for fun. Jeżeli właśnie już skupiamy się na tych wyższych dywizjach, wiadomo, że są to osoby ponadprzeciętne, także posiadają ponadprzeciętne umiejętności względem innych, co oznacza, prawdopodobnie grają lepiej mikro albo makro od większości osób. Na pewno mikro i makro nie dotyczy jakby ogółu gry, bo są jeszcze inne, bardziej złożone czynniki, które możemy omówić, ale tak uogólniając możemy właśnie grę podzielić na dobre mikro albo dobre makro. Dobre mikro to oczywiście zagrania mechaniczne, czyli ktoś dobrze klika myszką, ktoś jest dobry mechanicznie, wykonuje dobre kombosy, jest jak najbardziej dobry po prostu w klikaniu. Dobre makro to jest wszelakie rozumienie gry i granie właśnie wokół mapy, shotcallowanie i tak dalej, i tak dalej. Przeważnie jest tak, że albo ktoś jest dobry z mikro, albo z makro. A jak jest dobry z mikro i makro, no to przeważnie jest w challengerze i to bardzo wysoki. Także na początku dobrze sobie zdać sprawę z tego, czy jesteśmy osobą dobrą mechanicznie, czy jednak jesteśmy osobą, która wygrane opiera na jakby rozumieniu gry, na dobrym shotcallowaniu. W moim przypadku wydaje mi się, że jestem osobą niezłą mechanicznie, bo chcąc nie chcąc, jak wiecie, wbiłem tego mastera na Westie, to jednak coś tam mechanicznie muszę potrafić, ale nie uważam, że moje mechaniki są najlepsze. Uważam, że dużo lepiej gram jakby mapą, rozumieniem gry, a nie jakby ogrywaniem przeciwnika w sposób mechaniczny. Także ja, wiedząc te moje jakby ograniczenia i słabości, staram się grać postaciami do tego przystosowanymi. Przykładowo, raczej nie wyciągnę Yone i Yasuo, a jeżeli już wyciągnę, to zdaję sobie sprawę, że nie wszystko, co będę robił, jest dobre. Ale jeżeli dobrze gram makro, Mogę przykładowo zagrać sobie Lissandrą, Ekko, dość dobrze manipulować wave'em i roamować wtedy, kiedy jest potrzeba. Także raczej staram się dostosować swój playstyle do tego, jakimi czempionami grać. Dlatego jeżeli chcecie właśnie wbić tego Mastera albo Diaxa, musicie jakby starać się albo uwypuklić wasze atuty, albo starać się przykryć wasze wady. Jedno albo drugie. W sensie wiadomo, możecie zrobić to i to, ale na początku radziłbym się właśnie wam skupić na jednym z tych czynników, czyli przykładowo, jeżeli dobrze gramy makro, staramy się jeszcze bardziej poprawić nasze makro, czyli jeżeli chcemy poprawić nasze makro, możemy jeszcze bardziej zrozumieć wave management, możemy przykładowo dobrać postacie do tego makro i jakby zrozumieć właśnie swoje atuty. Fajnie przy tym jeszcze jakby załagodzić swoje wady. Wydaje mi się, że dużo łatwiej jest jakby załagodzić wady niż uwypuklić atuty, dlatego że jeżeli coś jest naszym atutem, to prawdopodobnie ogarnęliśmy to, nie wiem, w dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procentach, a jeżeli coś jest naszą wadą, no to wiadomo, że być może ogarnęliśmy to w dziesięciu do dwudziestu pięciu procentach, także jakby potencjał na wzrost jest dużo, dużo większy. Czasami rzeczy oczywiście nie idzie się samemu nauczyć. Przykładowo, jeżeli nie rozumiemy angielskiego, matematyki, dobrą opcją są korepetycje, jeżeli sami nie potrafimy ogarnąć tematu, albo ktoś tego nie potrafi nam wytłumaczyć. Także wydaje mi się, że opcja wydania paru dziesięciu złotych, gdzie i tak spędzacie przy tej grze większość swojego wolnego czasu, no nie jest jakaś tragiczna, tym bardziej, że większość z nas jednak te parę dziesiąt złotych to przeznacza na R P ki, czy tam na miesiąc, czy tam na kilka miesięcy, także wydaje mi się, że to jest fair deal. Nie mówię to tylko, że wiecie, że to jest reklama, że coaching do mnie i tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście, jeżeli lubicie jakąś osobę, uważacie, że ma wiedzę o tej grze, możecie się czegoś nauczyć, a na przykład nie potraficie dostrzec swoich wad, bo co jest ważne, jeżeli ich nie potraficie dostrzec, no to oczywiście taki coaching moim zdaniem jest spoko opcją, tym bardziej, że ludzie przeważnie mają tendencję do nie oglądania swoich powtórek, nie rozumienia ich, a jak już je oglądają, to po prostu tego nie widzą, bo nie mają wystarczającej wiedzy, także dobrze skorzystać z pomocy osób, które po prostu tę wiedzę posiadają. To w przypadku na przykład, kiedy jesteśmy dobrzy mikro, ale brakuje nam makro. Wydaje mi się, że makro jest dużo łatwiej się w ogóle nauczyć. Klikanie myszką nie jest tak proste, to jest trochę jak ze sportem. Jeżeli ktoś po prostu ma wrodzony talent do gry, potrafi dobrze kopać piłkę, jest dobry mechanicznie, no takich rzeczy bardzo trudno się nauczyć. Oczywiście można to polepszyć, są sposoby, jak to polepszyć i te sposoby też znam. Jeżeli chcecie, możemy zrobić kiedyś na przykład odcinek, jak polepszyć mikro albo makro, tak sobie bardziej konkretnie o tym pomówimy. Makro moim zdaniem dużo łatwiej się nauczyć, bo są to po prostu utarte schematy, które co jakiś czas się powtarzają. A jednak mikro, klikanie myszką jest to sprawa dużo bardziej złożona. Tutaj za przykład można podać dużo trenerów, którzy jednak bardzo dobrze rozumieją tą grę, dużo lepiej niż większość graczy. Oczywiście część z nich wbiła tam jakiegoś challengera, czy tam wysokiego diaxa, mastera, ale jednak większość miała tutaj problem z wbiciem tego wyższego rankingu. Nie chcę tutaj jakby wrzucać wszystkich do jednego worka. Jakby szufladkowanie w takich materiałach nie jest dobre, ale też warto o tym powiedzieć. Dobrze jest popatrzeć też, co robimy źle i spojrzeć na to obiektywnie. Przykładowo, kiedy ja miałem właśnie problem z wbiciem diaxa, bardzo długo siedziałem w Platynie dwa, no to było już wieki temu, ale tak było, to Popatrzyłem na swoje gameplaye, zastanawiałem się, co ja robię źle i doszedłem do wniosku, że po pierwsze grałem zbyt dużą liczbą postaci, przez co jakby wszystkimi grałem dość dobrze, ale nie wystarczająco dobrze, żeby je wymasterować, a do tego często bardzo głupio padałem na linii jeden na jeden, no bez w ogóle gankowania dżunglera, co potem się przekładało na to, że miałem już problemy z dalszym etapem gry. Nadal mam, wydaje mi się, problem dość z etapem e, liniowania. Wydaje mi się, że faza liniowania właśnie nie jest moją najmocniejszą stroną. E, Nadal wydaje mi się, że jest to coś, co mogę poprawić, ale już nad tym pracuję, już to zrozumiałem. Teraz już dużo rzadziej wywalam się właśnie jeden na jeden na linii, co przełożyło się na to, że wygrywam większą ilość gier. Także też właśnie dobrze popatrzeć na to, czy my nie popełniamy jakiegoś głupiego błędu względem innych osób. Przykładowo, możemy nawet wejść na profesora, zobaczyć, jakie mam C S-y. Jeżeli na przykład chcemy wbić do mastera, a nasze C S-y nie są nawet jak platyniarza, no to prawdopodobnie jest to coś, nad czym bardzo łatwo możemy popracować. Kolejną bardzo ważną kwestią, mimo że w ostatnim czasie mówi się o niej coraz więcej, jest mental. Mental jest w LoLu naprawdę bardzo ważny, dlatego że jeżeli jesteście w tym brązie, ironie, to jakby pula rzeczy, którą musicie poprawić, jest bardzo duża, także możecie bardzo sprogresować. Na tym wyższym poziomie tak właściwie detale odgrywają rolę i jeżeli wygracie grę, to czasami niewielkie rzeczy mają na to wpływ. Dlatego dobre nastawienie mentalne to podstawa. Pamiętam, jak byłem w platynie, to chyba było miejsce, gdzie było najwięcej toksików, bo jest to jak właśnie platyna, ranga osób, które myślą, że są już dobre w tę grę, że coś tam osiągnęły, ale de facto nic nie znaczą i są po prostu bardzo słabi mechanicznie, przez to mają zbyt duże mniemanie o sobie, zbyt duże ego. Jeżeli właśnie wy nie jesteście toksyczni, nie piszecie nic na czacie, sprawiacie, że szansa u was na toksika jest cztery na pięć, bo wy nie jesteście toksikiem, a u przeciwników pięć na pięć. Także to jest oczywiście bardzo pozytywne nastawienie. Nie chodzi mi tutaj o to, żeby być jakimś takim mega pozytywnym świrem, po każdej sytuacji pisać good job, W P, we win i tak dalej, ale przede wszystkim ważne jest to, co ja czasami robię na streamku i też staram się nad tym pracować, czyli nie pingowanie bez powodu. Pingi de facto nic nie zmieniają. Możecie na to popatrzeć pod tym przykładem, że załóżmy, że coś zjebaliście, po prostu nie zagraliście najlepiej. Przeważnie osoby, które coś, wiecie, zdupczą, mają świadomość tego, że zagrały źle. Nikt nie musi im o tym mówić. Tak samo jak w koszykówce, załóżmy, że jest syrena końcowa, wy nie trafiliście decydującego rzutu, no i wasza drużyna przegrała. Czy po meczu oczekujecie tego, żeby wszyscy powiedzieli, ale jesteś do dupy, nie wiem, przegraliśmy przez ciebie mecz i tak dalej? Czy bardziej oczekiwalibyście, nie wiem, poklepanie po plecach, jakiegoś, jakiejś formy wsparcia? Także też yy, no starajcie się po prostu być wyrozumiali. Też jakby warto na to spojrzeć z tej strony, mi to często pomaga, że ja sam często zagram źle i jest mi głupio z tego, jak zagram. I oczywiście takim osobom z naszej drużyny też się może to zdarzyć. Wiadomo, że czasami jest to niewyobrażalne, co ludzie potrafią zrobić i można się wkurzyć, Ale ważne jest to, żeby właśnie dążyć do tego samouspokojenia. Wydaje mi się w ogóle, że mental ma bardzo duże znaczenie w grze i już zrobiłem raz o tym filmik, jak nie tiltować w lolu, ale jest właśnie kilka skutecznych metod, które mogą to poprawić. Przykładowo możemy grać z relaksacyjną muzyką. Po złym zagraniu zamiast pingować możemy wziąć trzy razy oddech, to często ludzi potrafi uspokoić. No i jeżeli nie potrafimy, jeżeli nic nie możemy zdziałać, jakby nadal się wkurzamy, oczywiście mute all też jest dobrą opcją, chociaż osobiście na początku jej nie polecam, no bo wiadomo, że czasami jakieś przydatne informacje na czacie się zdarzą. Najważniejsze jest, żeby unikać pytań typu why, where, when, czyli po prostu rozpoczynanie konwersacji, których nic nie znaczą. Czatu jedynie używania do dowiedzenia się pewnych rzeczy, czyli shotcallowania, ale też niezbyt dużo, ale przede wszystkim używanie timerów, to jest najważniejsze. I oprócz tego, żeby nie być toksycznym, postarać się być pozytywnie nastawionym. Jeżeli jesteśmy pozytywnie nastawieni, to gry się wygrywa dużo łatwiej. Wiadomo, że jak jest początek sezonu, albo ogólnie gra się ranked w LoLa, dużo osób jest jakby zbyt zmotywowanych, żeby wygrać, przez to są toksyczni, ale jeżeli my jesteśmy pozytywnie nastawieni, skupiamy się na pozytywach, szukamy tych dobrych rzeczy po zagraniach, a nie negatywnych, to uwierzcie mi, że gra się dużo łatwiej, wygrywa się dużo więcej gier. Przykładowo, dużo osób często mówi, że jeżeli tryharduje, to przegrywa bardzo dużą ilość gier, ale jeżeli sobie zagra na chillku, to nagle zaczynają wygrywać. I o to chodzi. Musicie jakby skupiać się na swojej grze, ale wasz attitude, mental ma być trochę taki, że wygram to wygram, nie to nie. W takim sensie, że jeżeli czasami coś zbyt bardzo chcemy, to de facto to nam się oddala. Także wydaje mi się, że takie pozytywne nastawienie, szukanie pozytywnych aspektów, przy tym nie tiltowanie i nie flamienie swoich sojuszników jest naprawdę kluczem do sukcesu. Popróbujcie. Ja wiem, że to jest mega trudne, bo platyna i diax to wydaje mi się są najbardziej e, toksyczne, e, toksyczne rangi w lolu, bo na Ironie albo na brązie ktoś ci napisze noob, albo wiadomo, coś robiłem swoją matką, a na platynie i diaksie jest to trochę inny rodzaj flamienia, kto był, to wie, o czym mówię, ale zauważcie, że jeżeli wy nie będziecie flamić, to osoby, które z wami rywalizują w tych rangach, już przerastacie w jakimś aspekcie, a jeżeli do tego poprawicie mikro albo makro, to już w dwóch aspektach możecie ich jakby przerosnąć, przez co będzie się wam dużo łatwiej progresować. Oczywiście jest to film, w którym bardziej poruszam sprawy teoretyczne niż praktyczne. Takie sprawy praktyczne możecie poćwiczyć sami poprzez oglądanie powtórek albo streamów, wbiciem na coaching do kogoś. Wiadomo, że są jakby bezpłatne urywki u Bezuma, u mnie czy u kogokolwiek, które coś tam dają, ale moim zdaniem najlepiej wszystko sprawdzić w praktyce, nauczyć się na własnych błędach, przeważnie jest to odpłatnie. Jeżeli nie do mnie, zachęcam do kogokolwiek innego. Warto się moim zdaniem poświęcić, zostawić te parę dziesiąt złotych i przynajmniej wiedzieć, jakie są nasze błędy i starać się nad nim pracować. Dobrze, to było tyle ode mnie, trzymajcie się, mam nadzieję, że się podobało i powodzonka z wbijaniem wymarzonej rangi. Elo.